Ale już jestem zmęczona. No nie, widzowie, to się znowu stało. Znowu pięcioraczki są zarażone. Muszę biec szybko, bo chcą mi zabrać Kubusia. Krysia się mega wkurzyła, że nie chciała mi oddać Kubusia i zaraziła pozostałe siostry. Muszę biec szybko, potrzebuję pomocy. Ja już mam dość tego wirusa, nie mogą zarazić Kubusia. To jest moje dziecko. O nie, znowu zobaczcie, pięcioraczki biegną zarażone jako zombiaki. Znowu mają tego wirusa. A zobaczcie, co się dzieje z Krysią, jak ona wygląda strasznie. Jaka ona jest duża! Masakra! Patrzcie tylko, ja wam zaraz pokażę, ale nie wiem, czy jak się na chwilę zatrzymam, to zaraz mnie dopadną szybko. Muszę zadzwonić po policję, szybko, gdzie jest telefon? Telefon, dać mi telefon! Szybko, o, dobra, dobra, nie ma czasu do tracenia. Halo, policja, proszę! Muszę zadzwonić, zadzwonić, tutaj jest policja, dobra, dzwonię. Pomocy, proszę natychmiast przyjść mi pomóc! Znowu jest wirus na Brookhaven, ja już myślałam, że to będzie koniec, a one znowu atakują, zobaczcie. To są pięcioraczki moje! I Krysia jaka wielka zmutowana, pomocy! Pomocy, proszę je zamknąć! Stop, stop! Pięcioraczki są znowu zarażone, proszę o pomoc! Tak nie może dłużej być! Ale jestem wkurzona! Po prostu nie! Już nie chcę takiego Brookhaven! Już się powoli zaczęło zmieniać, zobaczcie, już nie jest Brookhaven takie brudne, ale one znowu są zarażone! Tyle, że one mi już nic nie zrobią, bo ja jestem mega odporna, ja już przetrwałam tego wirusa, ale pięcioraczki nadal chcą mnie zarazić, chyba że Krysia tylko by mogła. Trzeba je zamknąć natychmiast! Widzowie, robi się naprawdę znowu niebezpiecznie, nie możemy pozwolić na to, żeby Brookhaven znowu było zarażone, zielone i brzydkie. Nie chcę tego! I w ogóle one chcą tylko Kubusia, to wiecie co? Ja wpadam na pomysł, że dzisiaj po prostu jakoś się z tym zmierzę. Haha, możecie mi robić i tak to nic nie da, dlatego że jestem odporna. Już przeżyłam tego wirusa, więc teraz jestem odporna. I genialnie, tak postawić, wchodzić tam, wchodzić tam. Bardzo dobrze, wszystkie są zamknięte. Genialnie, pani policjantko, genialnie, jedna i druga, wszyscy się świetnie spisali. Pani Karolina, Ania oraz Ola. Zobaczcie, ona ma tu miecz, ale ona jest straszna. I bardzo dobrze, siedzieć tu pięcioraczki, już mnie wkurzacie. Ile można być zarażonym, Krysia? Co ty się naczytałaś w tych książkach, co? Ja już mam po prostu dość, nie oddam wam Kubusia, nie oddam wam! Macie tu siedzieć i się nie ruszać, muszę wynaleźć jakiś lek i w końcu je uzdrowić, bo przecież tego się już nie da dłużej znieść, nie da się po prostu. Panie policjantki, proszę tu zostać i je pilnować, muszę natychmiast pojechać do pewnego domu i spróbować coś wykombinować. Ale niech one tutaj zostaną, niech nie wychodzą z tych krat, proszę mieć na nich oko, jesteście panie w trójkę i na pewno dacie radę, jesteście silniejsze niż Krysia, Krysia nie da rady tych krat rozwalić, nie da rady. Niech one tu zostają, a ja w tym czasie jadę, biorę Kubusia i jadę. Nie mogę Kubusia nigdzie zostawić, bo widzowie, no byłoby po prostu smutno. Teraz słuchajcie, gdzie jest ten dom? On jest chyba Gdzie on może być, ten dom? Nie mam pojęcia. Ach, tu już wiem, już wiem, widzowie. Bo ja dostałam cynka od pewnej osoby, jaką jest wiedźma, że jeśli Smileslow wbije na Brookhaven, to mi pomoże. Ale słuchajcie, detektyw zdradził mi też pewną informację, że skoro Smileslow wysłał ich, by mi pomogli, to trochę mi pomogli. Ale no niestety Krysi nie dało się zmienić, więc potrzeba czegoś mocniejszego. I teraz tak, w tym domu hakera y, znajduje się jakaś wskazówka, która może mi to ułatwić, słuchajcie. I mogę znaleźć tutaj odpowiedź na moje nurtujące pytanie, czyli jak zmienić pięcioraczki. Bo jak zmienić pięcioraczki, to ja już wiem. Wiem, jak zmienić czwórkę, ale nie wiem, jak zmienić Krysię, bo ona jest zmutowana, ona jest gigantyczna i ona jest wielka, umięśniona, potężna. Także dobrze, Kubuś, idź spać, ja wchodzę i w ogóle, widzowie, jest bardzo dobra godzina, dlatego że robi się ranek. Pięcioraczki przyszły w nocy i znowu zaczęły mnie straszyć, że mnie zarażą, ale wiecie co, ja już się wkurzyłam, nie pozwolę na to, żeby pięcioraczki zmieniały Brookhaven, już koniec tego wirusa, ja się już chcę z nim po prostu, po prostu tego chcę go już, chcę go już załatwić, no. Koniec wirusa, nie pozwolę, żeby moje dziewczynki były zawirusowane, już koniec tego, więc teraz szukam. Podobno tutaj jest jakaś zagadka do rozwiązania i tutaj jestem w stanie odnaleźć pewne hasło, które po wpisaniu do komputera w laboratorium chemicznym jest w stanie dać mi taką próbówkę i w tej próbówce będzie substancja zmieniająca między innymi pięcioraczki. Także spróbuję, żeby to się udało, widzowie. Mam nadzieję, że to się uda. Także dobra, szukamy, szukamy, gdzie to może być, bo tutaj gdzieś jest to zostawione. Tak mi przekazał detektyw, bo wiecie, detektyw był i była też policjantka. Oni sobie poradzili tylko z czterema, a ja mam jeszcze jedną Krysię. Dobra, damy radę jakoś, szukamy, szukamy. Gdzie to może być? Jakaś cenna informacja. Tu są jakieś wykresy, coś ja z tego nic kompletnie nie rozumiem. Bo wiecie co, ten wirus dopiero pojawił się wtedy, kiedy doszła aktualizacja, update właściwie Brookhaven, w którym dodano tutaj e, ten update hakera, czyli ten set cały hakerski. No i słuchajcie, ten wirus dopiero wtedy się tutaj zaprzyjaźnił z Brookhaven, więc ja myślę, że coś może być z tym związane. Słuchajcie, coś tutaj ktoś uaktywnił i to przeszło na moje pięcioraczki. Okej, jedna jest mega na to y, odporna, w sensie ona jest bardzo, bardzo zarażona i jest odporna na uzdrowienie, także trzeba coś naprawdę mocnego znaleźć. Wiem, to będzie w tamtym pokoju. No przecież to jest logiczne, że to nie może być tak na otwarciu. Tu jest gdzieś ta karta, żeby wejść do tamtego pokoju. Słuchajcie, muszę ją znaleźć. Gdzie ona będzie? Tutaj jest karta i to pewnie będzie ukryte w tamtym pokoju. No przecież to jest logiczne, że takie dane nie mogą być na wierzchu. To wszystko jest tutaj dobrze schowane. Uwaga, otwieram. Uwaga, jest. Dobra, mam coś. I teraz co? O co chodzi? Mamy tutaj komputer, spróbuję coś zhakować, ale słuchajcie, ostatnio jak hakował y, Smileslow Brookhaven, no to go wciągnęło, nie? I nadal nie wiadomo, co się z nim stało. Tu są jakieś mapy i może na tej mapie jest, że ten wirus opanował Cały świat? Ten wirus opanował cały świat, o nie! Nasze Brookhaven jest w niebezpieczeństwie, naprawdę. Musimy temu zapobiec, widzowie, pospieszmy się. Tutaj coś jest, może to jest, to jest jakieś zbliżenie z mikroskopu na tego wirusa, czy coś. Co to w ogóle jest? Nic tutaj nie rozumiem. Co tutaj jest do kliknięcia? Szukamy jakiegoś, jakiegoś specjalnego hasła, które po wpisaniu da maszynie znak, czyli będzie mogła startować i zrobić tą substancję uzdrawiającą. To jest mega cenne. Gdzie to może być? Gdzie to może być? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, tutaj coś jest. I patrzcie, można to kliknąć, edytować. I mam coś napisane. Widzowie, jak słyszycie, wzięłam sobie kartkę teraz przy mikrofonie. Słuchajcie, zapisuję sobie procent, hashtag, hashtag, wirus, e, wtedy takie, taki, takie oczko, kropka oraz P. Dobra, mamy hasło, widzowie, jest hasło. Ja sobie zapisałam na kartce, myślę, że słyszycie. No i teraz możemy chyba stąd wyjść. Jest jakieś hasło, tylko to. No nie wiem, co jeszcze możemy tu zrobić. Ja sobie zescreenowałam tu mapę, mamy to wszystko, mamy, no chyba, no nie wiem, czy coś więcej się dowiem. Dobra. Nie możemy tutaj dłużej zostać, trzeba wracać do pan y, policjantek, słuchajcie. Więc teraz muszę wyjść i zrobić między innymi laboratorium, do którego będę musiała zwabić pięcioraczki. A to nie będzie zbyt trudne, dlatego że one cały czas za mną chodzą, więc na pewno do tego laboratorium wejdą. Wcześniej musiałam po prostu je zabierać. Okej, no to słuchajcie, jedziemy teraz. Może wybierzmy sobie jakąś działkę dwadzieścia trzy. O, słuchajcie, dajmy sobie dwadzieścia trzy i zróbmy sobie to laboratorium chemiczne. O, właśnie. Tutaj będzie się działo. Żeby je tu przywieźć, potrzebujemy dobry transport, żeby one nie uciekły z auta, czyli to nie może być raczej autobus. I wiecie co? Pomyślałam, że pojedziemy po nie tirem. Ja nie wiem, czy tir... Do tira można siadać tam do tyłu, czy coś? Na pakę? W sensie, zobaczmy. Powinny być takie siedzenia, nie wiem, czy one dadzą radę. Zaraz to ogarnę, widzowie, bo trochę mi tutaj nie wyszło. O, tutaj są jakieś siedzenia, czy co? To jest trochę dziwne, czekajcie. Nie wiem, czy tutaj tak się da, bo kiedyś się dało chyba usiąść, mi się wydaje. Tutaj coś zaraz będzie. O, słuchajcie, tutaj, tutaj dadzą radę chyba usiąść. Czekajcie, wsiadam. Można usiąść? O, tutaj jest siedzenie. Dobra, jest jedno siedzenie. No nie za bardzo się da. No dobra, słuchajcie, to nie bierzemy tira. Tirem nie, dobra. Przesada, musi być bezpieczeństwo, wiadomo. Dobra, to bierzemy w takim razie... Ee, co my możemy wziąć? O, to do przewozu. Dobra, czy tutaj można do tyłu wsiąść? Czekajcie, sprawdźmy sobie to. Bo ja nawet nie wiem. Tak, są. Okej, ale można to jakoś zmienić, żeby to nie było takie tematyczne, tylko inne? O! To jest genialne. Dobra, mamy to. Mam już to, widzowie, więc teraz się cofam. Wybrałam auto, jadę po pięcioraczki i koniec, kropka. Uwaga, zjeżdżam. Mam nadzieję, że one tam słuchają, słuchajcie. Coś tutaj mogę kliknąć. O, jadę po nie. Musimy to przeprowadzić bardzo szybko, bo mam nadzieję, że to hasło jest ważne i uda się to wszystko zrobić. Uwaga, podjeżdżam. Patrzcie, pięcioraczki sobie zrobiły tutaj miejsce do spania. No tak, bo przecież zrobiło się jasno, a one w dzień śpią, a w nocy grasują. Do auta, ale już! Co ty masz za broń? Zaraz zobaczysz, Oliwia, schować tą broń. No nie, ja już mam dość, ja już po prostu mam, widzowie, dość.
Mam dość! Muszę w końcu tego wirusa pokonać, bo nie wytrzymam tego psychicznie normalnie. Już mam dość, zobaczcie, bronie, jakieś strzały, łuki, miecze. Do auta! Wsiadać mi tutaj do auta! Nikola, wsiadaj mi tutaj. Dobra, wszystkie są? Ja wsiadam? Okej, dobra. Ja mogę kierować najlepiej, bo ja wiem, dokąd jechać, wie pani? E, pani policjantko, proszę wsiadać. Nie wiem, czy wszystkie się zmieszczą. Wszystkie siedzą, czy nie? Proszę wsiadać i nie ruszać się! Ale ja się wkurzyłam, widzowie, ja już chcę, żeby pięcioraczki były zdrowe, naprawdę. Ja już nie chcę tego wirusa, już mam dość. Jedziemy z nimi do tego laboratorium. Jedziemy, musimy je uzdrowić, bo to już po prostu robi się męczące. Co nie? Z tym wirusem się nie da żyć. Ja już naprawdę ciężko, ciężko naprawdę już mi. Dobra, wjeżdżamy, uwaga. Jesteśmy, wyłączamy te syreny, bo już mnie denerwują. Okej, gdzie tutaj kliknąć? Pyk, okej. Wchodzimy do środka, zabieramy ją. Zabieramy natychmiast. Ale już, zapraszam do mnie. Idziemy, idziemy w dół, widzowie. Tak, schodzimy na dół, elegancko. Musimy je tutaj teraz dać. Dobra, tutaj proszę, muszę usiąść, zaraz będę musiała coś wbić. Okej, to na razie je tutaj zamknę. Tak jak wtedy oczywiście, po prostu proces jest taki sam. Okej, wchodzić tam, wchodzić tam, zamknięte. E, następną biorę, następna, proszę do mnie. No, dobra, otwieram tu, pyk. Wchodzisz, zamknięta, dobra. Trzy są zamknięte. Teraz muszę iść wpisać ten kod, widzowie. Natalia już leży? Natalia, ty nie masz leżeć. Do mnie, zapraszam. Ale już. Zabrać ją natychmiast. Jeśli nie będzie słuchała, to zaraz stąd wyleci. Ale już, zabrać ją. Zabrać ją! Wysłać! No nie, no nie wierzę, po prostu ja już nie mam siły. Policjantki, proszę się z nią. A, a nie, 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 nie. Dobra, wiecie co? To będzie najłatwiejsze, jak ja tak zrobię. Pyk, patrzcie. Ona strzela jeszcze do nas, a? I nie ma jej! I teraz proszę po nią pójść, bo ona jest na zewnątrz. Okej, idę. Idę teraz wpisać szybko, widzowie. Szybko tutaj jest komputer. Muszę wpisać, muszę to wpisać. To jest bardzo ważne. Dobra, widzowie, słuchajcie, wpisuję procent, hashtag, hashtag, wirus, wtedy to, kropka, P. Dobra, widzowie, wpisałam ten kod i uwaga, co się stanie, co się stanie, co się stanie i... Mam coś! Co to jest? Mam coś, patrzcie na to! O! Mam! To jest chyba to! Wpisałam i się pojawiło! Ale skąd to się pojawiło? Gdzie to się tu zrobiło? Jak to, jak to poszło szybko? I co jest grane? Jak to szybko wszystko poszło? Dobra. Mam substancję uzdrawiającą, nie zawaham się jej użyć! Bar... O, jak tam śmierdzi. O fuj. O fuj, o nie, o nie, o nie, dobra. Musimy ją zabrać. Zabieramy pierw Krysię. Z Krysią musimy się najpierw rozprawić. To będzie najtrudniejsza sytuacja. Dobra, zabieram ją. Zabieram ją, uwaga. Idę. Krysia, kładź się tu. Krysia, kładź się, jak ona jest ciężka. Patrzcie, jak ona leży. Co jest? Daję jej, żeby... Co jest, jak ona... Co się z nią dzieje, widzowie? Dobra, uwaga! Rozpoczynamy! Uwaga! Zmieniaj się! Zmieniaj się! <gasps> Zmieniła się! Krysia? Krysia!
To jest ona? Zmienia się! Jest! Jest! Krysia wróciła! Krysia! To było najważniejsze, żeby Krysia się odmieniła. Jest! Dobra, idziemy po resztę. Szybko, szybko! Chodźcie, dziewczynki! Wszystko będzie dobrze, mama was kocha! Zamykam ją! Ale już chować się! Zabierać po kolei! Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj! Wzięłam cię na ręce, chodźże tutaj! Chodź tutaj, chodź tu! No nie! No nie słuchają mnie! Na ręce do mnie! Dobra, wychodzę. Krysia już jest zdrowa. Okej, bardzo proszę. Odkładam ją. Zmieniaj się! Zmieniaj się, daję ci! Uwaga! Piję to! Piję to, widzę! Zmieniaj się! To musi zadziałać. Skoro na Krysie to zadziałało, to na pewno na nią też zadziała. Pilnujcie ją, niech ona się zmieni, niech będzie normalna! Uwaga, coś się powoli dzieje. Zobaczcie! Już są normalne ciuszki. Co się dzieje, Krysia? Krysia! Co, co ja mówię? Krysia! Oliwka! Oliwka! Jest! Zmieniła się! Hurra! Zadziałało! Dobra, słuchajcie, idę po następną. Kto, kto tu jeszcze jest? Nikola, dobra. Nikola, chodź tu! Nikola, zabieram cię, chodź tu! Już ci nic nie da to. Możesz sobie tą siekierą, wiesz co zrobić, nie? Dobra, zabieram Nikolę, Nikolę. Karolina tu jeszcze jest, ojej, ojej, dobra, jeju, tyle tych pięcioraczków, że ja się gubię. Dobra, kładź się, bardzo proszę. Pij, pij, zmieniaj się, zmieniaj się! Daję im cenną substancję, zobaczcie. Ale to działa. Krysia jest! Nikola, Nikola się zmienia. Jest! Też się udało, jest! Wszystko, wszystko działa. Dobra, bierzemy teraz Karolinkę. Chodź tu, Karola. A jeszcze tą jedną, którą zbanowałam muszę, no właśnie. Ja cały czas, ja o jednej zapominam, a wszystkie muszę uzdrowić. Chodź, chodź. Co ja tu robię, piszą dziewczynki. Karolina na stół, dobra. Następna, proszę bardzo. Zmieniaj się. Zmieniaj się, pij to, pij to! Weź to! Grr, ona wkurzona jest. Weź to! Ja muszę do niej to, jej to przyłożyć. Zmieniaj się, zmieniaj się! Dobra, wzięła. Wzięła, okej, dobra. I co? Zmieniaj się. Uwaga! Chyba się też zmienia. Są już dziewczynki, jeszcze po tą jedną muszę biec szybko, bo ją zbanowałam. Szybko, niedługo się zrobi wieczór. Muszę po nią biec. Gdzie ona jest? Gdzie jesteś? Okej, jeszcze jedna tutaj została, szybko ją zabieram. Zabieram ją szybko, chodź. Dobra, trzeba jeszcze ją zmienić. Pięcioraczki już tam sobie wyszły, ja już widzę, że one wracają do normy. Dobra, czyli to się spisało. Okej, gdzie teraz jest ten stół? Tutaj szybko. Dobra, proszę. Siadaj tutaj, elegancko. Połóż się, połóż się. Muszę dać, muszę dać jej substancję. Uwaga, uwaga, proszę bardzo. Uwaga, jest Nela, jest Nela, dobra, czekajcie. <gasps> Uwaga. Dobra, to zadziałało najbardziej na pięcioraczkę Krysie. Uwaga. Jest! Nela! Wraca! Hurra, udało się! Jesteście zdrowe, ale się cieszę, naprawdę, jestem taka szczęśliwa wreszcie! Ja już chcę wyjść stąd, już usuwamy to laboratorium, mam nadzieję, że tu więcej nie będziemy musieli wracać. Ja już chcę się wydostać, chodź tutaj, chodź i wychodzimy! Wow, dziewczynki są już tutaj się bawią, nawet z Krysią, Krysia już też jest szczęśliwa. Wszystko jest dobrze, widzowie, ale się cieszę! Wow, Jest nasz, nasze stare autko, więc wszystko wraca do normy. Kolejne odcinki już będą normalne, bez wirusa. Także zobaczymy, co będzie dalej. Subskrybujcie, widzimy się jutro. Na razie, pa pa!